Apex Legends, pistolety, karabiny, bronie.
Łosie, jelenie, sarny.
Największy ranking na kanale po raz kolejny. Zaczynamy. A i dzięki BenQ za sponsorowanie tego filmu, o tym za chwilę. E-tier, czyli bronie słabe. P2020 zadaje małe obrażenia. Zazwyczaj nie ma sensu jego podnoszenia. I jedynie bierze się ten pistolet, gdy w grze jest dodatek Hammerpoint. Ale z racji, że go teraz nie ma, to tym bardziej nie ma sensu. Next. Mozambik nadaje się tylko dla areny jako broń eko, bo praktycznie nic nie kosztuje, a jego upgrade'y są tanie. Wtedy ma sporo sensu, jak dbamy o ekonomię, ale w warunkach Battle Royale'a ta broń po prostu nie ma sensu, gdy nie występuje Hammerpoint. Broń do zabawy jedynie sprawdzi się na pierwszych etapach gry i czasem nawet go warto wziąć zamiast Mastiffa. L-Star. Żeby nie było, znajdzie swoich amatorów, ale w większości przypadków ta broń będzie po prostu useless. Wysoki próg wejścia, trudny recoil i sam feeling broni potrafi być ciężki do opanowania, stąd nie polecam grać tą bronią w tym momencie, jak nie jesteśmy zbyt dobrzy w Apex. Daję takie E+, bo czasem ma fajne momenty, ale w porównaniu z pikiem 10 sezonu nie ma co się zastanawiać nad tą bronią, no chyba że mamy ją wymasterowaną. Mastiff potrafi być dobry, ale jedyne zagrożenie, jakie sprawia, to nie dla przeciwnika, tylko dla nas samych. Jest mocno, w sensie mocno nieskuteczny w tym sezonie i bardzo słaby w porównaniu do tego, co było wcześniej. Ma duży spread, a dokładnie za duży spread i trzeba być mistrzem tej broni, żeby cokolwiek z tego zrobić. Nie polecam, 2 na 10. D-tier, czyli bronie średnie. Alternator jest świetną bronią na pierwsze etapy gry, ale jak już każdy uzbiera fioletowe zbrojki, to tak wesoło już nie jest. Na start warto tym grać, ale potem trzeba przesiąść się na cokolwiek, co zadaje większe obrażenia, bo po prostu alternatywka blednie przy 9.9, 301 czy HH alternatywnych na heavy ammo. Devotion został ponerfiony, ale to tak mocno. Turbocharge'a też nie jest za specjalnie groźny. Mało tego, długo trzeba szukać, żeby znaleźć dźwignię naciągu, przez co w większości scenariuszy ta broń odpada. Wolno się rozkręca, a opanowanie tego też nie jest jakoś super łatwe. To samo jest z Pluj Ogniem, Spitfire. Nie, po prostu nie. Był dobry, już nie jest, nie wiem, czy ktoś w ogóle tym gra. Teraz jest w crafcie, potem nie będzie, ale kurczę bele, podejrzewam, że zapomnieli się o istnieniu tej broni na Broken Moon. Prędzej uwierzę w UFO niż w Spita w 15 sezonie. Naprawdę, tej broni nie ma. Prowler, okej, żeby nie było, to nie jest zła broń, ale realnie tylko na starcie. W dalszych etapach gry nie ma sensu, gdyż działa dobrze tylko na blisko i zjada dużo ammo wprost nieproporcjonalnie do jego możliwości. Ale co warto podkreślić, to to, że jak uda nam się z serii puścić wszystkie pociski w głowę przeciwnika, to szybko zagracie z nim w rozbieranego pokera, bo w takich akcjach ładnie gubi zbrojki przeciwnikowi. 30-30 to broń, która z jednej strony nie jest jakaś mega, to z drugiej zasługuje na szacunek, bo wymasterowana potrafi nieźle sobie radzić z wrogami. Ale ma wysoki próg wejścia i myślę, że ogarnięcie jej nie jest aż tak łatwe jak w przypadku innych broni, jak na przykład G7 Scout, który, no umówmy się, więcej wybacza niż jak takie 30. To sprawia, że warto decydować się na alternatywy, kiedy jest taka możliwość. Dobra, koniec mistrzostw, a tu trzeba powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy. BenQ mnie lubi i wysłali mi nowy sprzęt do recenzji. Tym razem otrzymałem projektor, uwaga, gamingowy. Tak, jest gamingowy. Ma 60 Hz odświeżania, tylko 16 milisekund opóźnienia i posiada dedykowany tryb, który podbija kolory na jeszcze żywsze. Jak zastanawiasz się między telewizorem a projektorem, to pamiętaj, że projektor potrafi wydłużać rozmiar.
Więc to jest potężny argument. Udało mi się uzyskać około 120 cali w warunkach domowych, co uznaję za bardzo dobry wynik. Oczywiście mówimy o obrazie. Zwłaszcza, że wyświetlana treść była dalej wyraźna i co najważniejsze, jasna. Gdybym miał do dyspozycji większą ścianę, to myślę, że spokojnie jeszcze bym wcisnął paręnaście cali. Można wygodnie regulować ostrość i przybliżenie za pomocą dwóch korektorów, więc jak nie zamontujemy go na stałe w wybranym miejscu, to nastawienie zajmuje dosłownie kilka sekund, więc myślę, że nawet nauczyciel w szkole dałby sobie radę z tym sprzętem. Nie żartuję, to jest możliwe. Jak wspomniałem, to monitor gamingowy i taki tryb również posiadam. Oczywiście najlepiej mi się grało w FIFA, Euro Trucka 2, Assassin's Creed oraz F1. Taki gigant na ścianie robi wrażenie i jest to ciekawe przeżycie. Co do strzelanek, to tutaj jest już trochę inna kwestia. Takie CSGO czy Apex wymaga od nas sporego skupienia i są ciężkie do opanowania na wysokim poziomie trudności, ale nie jest to niemożliwe, przez co zostałem miło zaskoczony. W jakiekolwiek inne gry natomiast gra się naprawdę przyjemnie i te 60 Hz jest jak świat. Dopowiem jeszcze, że podłączyłem do niego już leciwego Xboxa 360 i mam wrażenie, że gry wyglądały jeszcze lepiej niż jak na telewizorze i granie było doświadczeniem wręcz kinowym. Niestety, ale ten sprzęt posiada przypadłość, na którą chorują chyba wszystkie projektory, czyli słabe audio. W środku znajduje się 10-watowy głośnik i to czuć, bo jest głośny, ale słuchanie muzyki czy oglądanie filmów za pomocą tego głośnika to niezłe wyzwanie. Nie ukrywam, spodziewałem się czegoś więcej, zatem decydując się na ten rzutnik, musimy mieć już jakieś lepsze nagłośnienie. Jeśli zastanawiasz się nad projektorem do domu, to warto pomyśleć, czy nie dopłacić do tej opcji gaming. Na początku myślałem, że jest to po prostu chwyt marketingowy, ale serio gra się przyjemnie w 60 Hz i przy tym włączonym dedykowanym trybie, który realnie wpływa na odbiór. No i w końcu opóźnienie to tylko 16 milisekund, co warto podkreślić. Inne projektory tak wesoło już nie mają. Zakup tego konkretnego modelu można racjonalizować tym, że w końcu projektor to urządzenie multimedialne i poza oglądaniem filmów, seriali czy telewizji nada się również do grania. W końcu gry są mega wymagające pod każdym względem, a jeśli i z tym daje sobie radę bez problemu ten sprzęt, to w innych zadaniach spełni wszelkie oczekiwania. I na koniec jeszcze dodam, że oglądałem na tym sprzęcie mecze. Tak, teraz jest mundial, prawie się kończy, no i finały też będę na nim oglądał. Tak totalnie od serca, jeśli poszukujecie jakiegoś sprzętu, który ma być wielozadaniowy i też ma przynajmniej dawać jakieś fajne odczucia podczas korzystania z tego sprzętu, to tak, projektory dają właśnie takie doświadczenie typowo kinowe, które bardzo mi się spodobało. A wcześniej raczej byłem sceptyczny do tej technologii, więc czapki z głów dla BenQ, że znowu udało im się mnie do czegoś przekonać. Tymczasem zapraszam do opisu, tam jest link, dzięki któremu sprawdzisz, co potrafi jeszcze ten projektor. A teraz wracamy. C-tier, czyli bronie dobre. Hemlock może być trudny dla wielu osób przez jego strzelanie seriami, tak jak Prowler, ale opanowanie może nam dać kilka fragów na konto. Najskuteczniejszy będzie na początku meczu, aż do połowy. Na końcowych etapach gry raczej nie widuje się ludzi, którzy biorą ten karabin. Aczkolwiek warto tutaj podkreślić, że możemy przełączać się między trybem serii a semi, czyli strzałem pojedynczym i to nam może uratować nieraz magazynki z naszego ekwipunku. To znaczy jest bardzo ammo oszczędny i zadaje spore obrażenia i możemy z niego zrobić taką pseudo-snajperkę, więc Hemlock to jest dosyć dziwna broń, ale warto czasem nim po prostu zagrać. Longbow lata świetności ma za sobą, zachowuje się jak przerobiony flatline, z którego zrobili snajperkę.
Ale jak to Apex, snajperki często nie są brane pod uwagę i zazwyczaj nie mają tyle sensu, więc na longbowa decydowałbym się tylko na początku gry, może gdzieś tam do połowy. No chyba że mamy niezłego cela i nie jest wyczynem trafić w głowę przy każdym strzale. To wtedy długi łuk jest ok, ale tylko wtedy. Sentinel dostaje takie C+, ale też podkreślam, że to broń, która jest powolna. Każdy oddany strzał to kwestia przeładowania pocisku do lufy. A to jest Apex. Apex jest szybki. Apex nie lubi tracić czasu. W Apex trzeba być fast. Koniec końców warto wspomnieć o tym, że zadaje spory damage, ale i tak bardziej chyba warto wziąć pod uwagę Wingmana, który strzela nieco szybciej. Co mogę oddać Sentinelowi, to to, że możemy naładować go po prostu i zbijać zbrojki szybciej za pomocą kewów, ale no, chyba mało osób z tego korzysta. Triple Take, dobra z PK-a. Działają bardzo podobnie, ale mam wrażenie, że Trip jest bardziej uniwersalny przez to, że jest to taka swojego rodzaju snajperka, czy tam marksman. Dobra, wiecie, o co chodzi. Nie zadaje jednak tak dużego damage'u na blisko jak dobrze przycelowany PK, to do połowy gry warto wziąć tripla i nim porobić w parę fragów. Chociaż myślę, że to może być sleeper build, bo też widzę sporo osób, które decydują się na tripla nawet pod koniec gry, więc mam wrażenie, że ta broń ma duży potencjał i w pewnym momencie może zacząć nim grać sporo osób, bo ma jakieś cechy, których po prostu nie dostrzegam. B tier, czyli bronie mocne. Rampage jest w dropie i jest to broń mega. Mega irytująca oczywiście. Da się tym grać, żeby nie było, że nie i zadaje ogromne obrażenia, to jednak wymaga od nas wprawy. Decydując się na grę tym czymś, tracimy uznanie w community Apexa. To tak jakby grać Rave. Oczywiście, że można, ale czy jest to warte utraty dobrego imienia? R99 niby nie ma lufy stabilizującej, ale z drugiej strony też nie jest to tak ciężka broń do ogarnięcia jak chociażby L-Star, więc ten próg nie jest aż tak niski. To z drugiej strony nauka odrzutu R99 może dać nam przewagę niejednokrotnie podczas gry. Warto podnosić 9.9, ale czasem powinniśmy pomyśleć, czy nie warto wziąć 301 lub Volta, które są mniej sytuacyjne. Ewa 8. No, coś tam zabija. Nie potrzeba do niej jakiegoś dobrego skilla, a jak już się opanujemy po 25 sekundach intensywnego treningu, to tak, zabija. A to się liczy. Na daleko jak PKM to nie postrzelamy, ale na blisko nas uratuje. Czy warto nią grać? Warto. Czy jest mocna? Jest. Właśnie, PK. Ten też nie jest najlepszy, ale też nie jest najgorszy. Można powiedzieć, że jest średni. Czy warto go brać? Też warto. Wymaga od nas więcej skilla niż Ewa, bo PK mniej wybacza nietrafione strzały. Kiedy wymasterujemy trzymacza pokoju, to możemy uznawać się za dobrych graczy Apexa i automatycznie mamy plus 10 do respektu na dzielni. Wingman, czyli uwaga, snajperka, tak. Powiem krótko, dobrze strzela, można go wyćwiczyć i mimo wszystko daje ogromne rezultaty. Prawie 100 dipsa w głowę może położyć spać na jednego zawodnika, a do tego mimo po tych nerfach to dalej jest broń, która pozwala na naprawdę wiele, więc jeśli jakimś cudem nauczymy się strzelać w Apexie, to tak, Wingman jest naprawdę dobrą bronią. Karabin ładunkowy ma przypadłość Rampage'a. Charge Rifle po prostu wzbudza politowanie innych, gdy nim gramy, bo to też jest jedna z najbardziej denerwujących broni. Jest bardzo skuteczny, ma ogromny zasięg, a opad pocisku nie istnieje, bo dosłownie strzelamy laserem. A to się liczy, że po prostu jesteśmy skuteczni. Więc tak, Charge Rifle warto brać, ale konsekwencje są tego takie, że prawdopodobnie stracimy wszystkich przyjaciół. A tier, bardzo mocne. Havoc jest jedną z najsilniejszych broni w stosunku do zadawanych obrażeń, często też jest pomijany, gdyż to broń ze sporym odrzutem, jednakże łatwo jest go skontrować. Bardzo skuteczny na bliskie, a nawet średnie odległości, zatem jeśli nie potrafimy go obsługiwać, to warto pomyśleć nad treningiem z Havokiem. Kar jest minimalnie lepszy od 9.9 pod względem zadawanych obrażeń w czasie i te bronie są dosłownie zamiennikami, ale to co najważniejsze i co wyróżnia, to to, że ta broń obsługuje dwa rodzaje amunicji, więc otrzymujemy ogromne ułatwienie podczas gry. Często brakuje tej amunicji, a tu możemy przełączać między typem lekkim a ciężkim, więc to jest ogromny argument za tym, żeby przesiąść się z R9 na Podobny i nieco łatwiejszy może wydawać się Volt, który przez jego sposób działania może być substytutem dla Kara. Prostszy odrzut pozwoli na strzelanie na większe odległości, przez co jest to broń w miarę uniwersalna. Uważam, że to sleeper build. Może statystyki nie są najwyższe w grze spośród wszystkich broni, to ma jednak ogromny potencjał i jest bardzo łatwy do nauki i przede wszystkim zabójczy. Kraber jest ciężki do zaklasyfikowania, potrafi zdjąć kogoś jednym strzałem, ale musimy mieć cela, a cela często nie mamy, więc to też trzeba wziąć pod uwagę. Jak umiemy w snajperki, to zawsze bierzmy kraba z dropa. Jak nie, to podnieś i daj komuś z drużyny, kto umie tym strzelać, bo szkoda go marnować. No i serio, lepiej go wziąć, zanim to zrobi ktoś inny. Bocek też jest z dropa i akurat ma więcej pocisków niż Kraber. Dokładnie to strzał. Warto nauczyć się nim grać, bo niejednokrotnie wyślemy wratki do lobby i co najlepsze, to nie Rave z naszej ekipy, więc tak, to jest mocna broń, często niedoceniana. Zdecydowanie jest to sleeper build i mam wrażenie, że dostanie jakieś nerfy w niedalekiej przyszłości. RE45 jest w zrzucie i rzeczywiście jest mocny. Niestety nie jest to aż tak świetna pozycja, gdy ktoś kompletnie nie ogarnia rozrzutu tej broni, w innych przypadkach na blisko wykańcza przeciwnika. Niby ma spory magazynek, ale wypluwa pociski szybciej niż student po libacji, więc na to trzeba uważać. Podsumowując, silna pozycja, jedna z najlepszych pukawek w tym sezonie. S-tier, bronie legendarne, najlepsze, najskuteczniejsze i w ogóle najfajniejsze. Twórcy nie wiedzą, jak zbalansować G7 Scouta i to widać. Na przestrzeni lat ta broń miała wzloty i upadki, ale na ten moment dalej jest to jedna z najlepszych broni. Wykorzystamy go na daleko, na średni dystans i uwaga, uwaga, nawet z biodra na blisko potrafimy bez większego trudu komuś strzelić heada. Tak, z biodra. Specyficzny odrzut sprawia, że w każdym scenariuszu warto myśleć nad G7. Jak go nie umiesz, to się naucz, bo nie wiesz, co tracisz. Największy atut to spory damage za heada, a naprawdę łatwo się nim sadzi głowy, więc to o czymś świadczy. Flatline ma jedne z najlepszych statystyk w grze i to widać, a czasem czuć, zwłaszcza jak dojedziecie Horizon z windy w 3 sekundy. Ech. Płaska linia to potworek, który od wielu sezonów jest faworytem sporej rzeszy graczy. Nie bez powodu się tak nazywa, bo odcina tętno przeciwnikowi w dosłownie sekundę. Niestety minusem jest to, że ma specyficzny recoil i nie każdy go polubi. Jednakże w większości przypadków ta wada nie odgrywa żadnej roli, bo po prostu ma sporo plusów i dzięki temu ta broń jest jedną z najlepszych. A jeśli nie przepadamy za odrzutem Flatline'a, a w sumie to jeśli w ogóle nie przepadamy za odrzutem, to jest taka broń, która go nie ma. Nie mówię o Charge Rifle, a R301.
To jest aktualnie jedną z najchętniej branych broni i nie zaryzykowałbym stwierdzenia, że jest to top 1. Stosunkowo duży magazynek, a do tego jest na lekkie ammo, którego historycznie zawsze było najwięcej do zebrania. Do tego ma spory średni damage, który przy wysokim zasięgu i łatwym recoilu sprawia, że jest to broń bardzo OP. Te czynniki sprawiają, że ten karabin jest na tyle uniwersalny, że aktualnie sprawdza się na wszystkich polach, więc jak nie wiesz, czym grać, to graj R301. Napisz w komentarzu swoje trzy ulubione bronie w Apex. Elo.